Co tu się stanęło? Teraz zauważyłem, że ta gra niepokojąco przeżywa jakiś kolejny renesans. I tak jakościowo i ten cały content, co tak się dzieje w tej grze, nie za bardzo mi zadawala, więc postanowiłem zrobić to w swoim stylu. <laughs> Tak jak to było poprzednio. Teraz postanowiłem założyć nowy kanał, zacząć nową serię, nowy świat, żeby to wszystko było na czysto i będziemy robić tak, jak to było do tej pory. Więc chwilę teraz, ogólnie mam wersję 1.14.4, tą najnowszą, i chwilę posiedziałem, żeby znaleźć jakiś sensowny świat, żeby on nie był przypadkowy. Już wcześniej robiłem jakieś live'y, kilka miesięcy temu na innym świecie, to chyba jeszcze to była wersja 1.13, dopiero teraz wchodziłem. 1.14 albo 1.14, 1.13.2, mniejsza z tym, na czym to byłem, ale teraz postanowiłem stworzyć nowy świat i się nazywa, nie wiem, Hillowy World. Ok, chociaż już jeden taki mam, to nie ma znaczenia. Oczywiście survival. Seed jest taki, możecie go sobie spisać, ale myślę, że też udostępnię go w opisie, bo jest dosyć, dosyć ciekawy. Dobra, i chyba wszystko, tutaj nie ma co zmieniać. Zobaczmy, co nam się wygeneruje. I szczególnie to wygeneruje, na co liczę. <laughs> Chociaż tak naprawdę przede wszystkim szukałem seedu, który by miał chatkę wiedźmy na spawnie. Ten raczej nie ma, ale ma coś lepszego. Oczywiście 4 chatki, <laughs> tak jak zawsze. Więc mamy spawn dosyć płaski. Może być. Jakieś tam pojedyncze górki, ale to nie stanowią dużego problemu. Idąc w tym kierunku mamy 4 chatki i mamy... Ok. Poziom dźwięku. Może 40%, zobaczymy. I też jest tam mała wioseczka. Więc myślę, że wszystko będzie w miarę pod ręką. No, może były 4 chatki na innej wersji, a teraz nie będzie żadnej, ale zaraz zobaczymy. Ok, achievementy. Ok, tutaj mamy pierwszą chatkę. Dzisiaj odcinek, myślę, taki zerowy. O, czarny kot. Mniej więcej zobaczymy, na czym tu będę pracował sobie w wolnych chwilach. A dopiero od kolejnego odcinka zaczniemy sobie tutaj fajną zabawę. I też planuję trochę zmienić formę, żeby to nie były odcinki takie jeden za drugim, 9, 10, tylko żeby to były takie wybrane aktywności w grze. Ciężko mi to na razie określić, ale myślę, że wkrótce zobaczycie, o co mi chodzi.
Ok, swamp jest dosyć duży, ale no coś za coś. Ok, tam chyba się zaczyna, nie wiem, czy pustynia, czy coś innego, ale tutaj mamy villagerów jak coś. Więc to jest dosyć sweet. I tutaj mamy drugą chatkę. Więc jakby ten seed jest, no nie wiem, 1 na milion czy coś takiego i on posiada 4 chatki w narożnikach. Sprawdzałem sobie je wcześniej na Creative'ie i każda chatka mieści się na swampie czysto. Bo też może być taka sytuacja, że chatka się wygeneruje, ale na przykład część chatki generuje się wtedy na biomie, nazwijmy to river, biomie po polsku rzekowym, rzecznym. I wtedy taka chatka nie działa w pełni poprawnie, bo wtedy na tych blokach, gdzie jest river, nic nam się nie spawni i wtedy tracimy efektywność. Więc jeszcze nie znam innych struktur rozmieszczenia. Myślę, że również uda mi się znaleźć jakąś fajną fortecę w Netherze, żeby ogarnąć również coś tam fajnego. Ale już widzę, że ta lokacja jest trochę lepsza niż miałem ją na poprzednim świecie, bo tutaj jest trochę bardziej czysto pod spodem. O, jak widzimy, już się coś tam spawni, nawet szkieleta gdzieś słyszałem. Więc myślę, że dosyć szybko to ogarnę, jeśli chodzi o całą budowę. I nie wiem, czy będzie miało sens w ogóle kopanie takiego dużego otworu, jak to jest ogólnie przyjęte przy takich farmach. Zobaczymy, jak to będzie szło z czasem. Ale pracy czeka mnie dużo i teraz planuję zrobić cały system tutaj na środku tej farmy. Czyli, o, i tutaj mamy czwartą chatkę. Więc cały sorting będzie na środku i wszystko, i cała... Oj, rzuca już mnie. <laughs> Kot też ucieka. Więc cała farma będzie sobie działała w momencie, kiedy będę tutaj w bazie. I myślę, że to będzie ciekawe. Już nawet ostatnio, na ostatnim świecie chciałem coś takiego zrobić, ale w tamtym momencie jeszcze miałem jakiegoś starego kompa trochę i nie bardzo mi to działało. Myślę, że teraz jak rozkręcę wszystko do fajnego poziomu, też to mi nie będzie zbyt dobrze działało, ale no przekonamy się. Mamy nową wersję, myślę, że to wszystko trochę będzie chodziło lepiej i będzie można z tego wycisnąć jeszcze więcej. Więc ja trochę nie mogę się doczekać. Tutaj już kończymy ten odcinek zerowy i zabieram się za zdobywanie surowców i myślę, że daruję wam to wszystko, bo tego można się naoglądać na wszystkich pierwszych odcinkach, <laughs> jak zacząć tą grę. No i zaraz umrę z głodu, jak fajnie. No ale przeżyję, nie bójcie się.